Amulet Królów. Potężny artefakt będąc symbolem cesarstwa Cyrodill. Skąd brała się jego moc i dlaczego był tak ważną relikwią cesarstwa? Ja nazywam się Buczek i postaram się dziś odpowiedzieć na te pytania w imperialnych archiwach. Amulet Królów niczym nie różniłby się od jakiegokolwiek innego talizmanu, gdyby nie znajdujący się w jego centrum potężny kryształ dusz, zwany w języku Eilidów Chimel Adabal lub przez cesarskich Czerwonym Diamentem. Chimel Adabal powstał jeszcze w erze świtu, czyli ponad 4000 lat przed akcją takich gier jak Oblivion i Skyrim, w wyniku zabicia przez Trinimaka Lorcana, którego kropla krwi wymieszana z magią Eilidów z Cyrodill utworzyła klejnot nazwany właśnie Chimel Adabal. Tu historia klejnotu zanika aż do czasu, kiedy w roku 266 pierwszej ery Akatosh przekazuje będącej na morzu śmierci cesarzowej Alessii amulet królów jako symbol przymierza między cesarstwem a Aedrą, która póki potomkowie Alessii noszą amulet, miała bronić Nirn przed daedrycznym zagrożeniem. I teraz, robiąc przerwę od historii, czemu w amulecie jest taka siła? Wbrew pozorom nie pochodzi ona wyłącznie od Akatosha i Lorcana, z którym amulet jest związany, a stąd również, że czerwony diament jest niezwykle potężnym klejnotem dusz, w którym znajdują się dusze wszystkich cesarzy z dynastii Cyrodill, której protoplastą była Alessia, z dynastii Remanów oraz z dynastii Septimów. Potęga dusz cesarzy umożliwia władcom Cyrodill przewidywanie przyszłości oraz kontaktowanie się ze swymi poprzednikami zamkniętymi w amulecie przez rytuał Smoczego Ognia, który jest częścią cesarskiej koronacji. W tym momencie historia amuletu królów była raczej zwyczajna, gdyż ten przechodził z rąk do rąk następnych cesarzy, zwiększając swoją moc aż do roku 578 drugiej ery, gdy Varen Aquilarius pokonuje cesarzy z The Reach i pragnie zostać nowym cesarzem. Lecz tu pojawia się problem, polegający na tym, że Varen nie był spokrewniony ze świętą Alessją, a w jego żyłach nie płynęła krew smoka, przez co amulet królów, który stał się relikwią legitymizującą władców Cyrodill, nie mógł zostać zawieszony na jego szyi. Zdesperowany Varen z nadzieją na objęcie tronu zaufał altmerskiemu nekromancie Mannimarco, który obiecał mu, iż w rytuale koronacyjnym będzie w stanie sprawić, aby amulet uznał go za następcę Alessii. Oczywiście nekromanta oszukał Varena, chcąc pozyskać amulet dla siebie oraz rozpocząć Soulburst, czyli rytuał mający na celu połączenie Nirn z daedryczną domeną Molag Bala Cold Harbor. Owe wydarzenia odbywają się w głównej ścieżce fabularnej The Elder Scrolls Online, które są materiałem na osobny odcinek, więc tutaj wspomnę jedynie, że ostatecznie medalion został odzyskany przez naszą postać i z jego pomocą zakończyliśmy Soulburst.
Tutaj już historia amuletu po raz ostatni się przerywa, do czasu, gdy w 852 drugiej ery generał Talos zdobywa twierdzę Sancre Tor, w której ukryty był amulet. I teraz, aż do zniszczenia amuletu przez Martina Septima w roku 433 trzeciej ery w celu ocalenia Tamriel przed inwazją daedrycznego księcia Merusa Dagona, amulet należał do dynastii Septimów. I oto historia prawdopodobnie najpotężniejszej relikwii, jaka istniała w Tamriel, została zakończona. Liczę, że materiał się spodoba i do zobaczenia w przyszłych filmach. No, pa!